Ojciec Wojciech Pawłowski, misjonarz werbista pracujący obecnie w Ugandzie wśród uchodźców Sudanu Południowego. Mamy tam w Ugandzie parafię, która liczy około trzysta tysięcy ludzi. Większość z nich to są uchodźcy Sudanu Południowego, którzy uciekali ze swojego kraju, by ratować swoje życie. Teraz opiekujemy się nimi duszpastersko, pomagamy dzieciom w szkole, w edukacji, w, w, w zajęciach takich praktycznych. Szkolimy ich, szczególnie kobiety, mężczyzn też pomagamy im w, w kulturze rolnictwa. Jesteśmy też z uchodźcami, którzy utracili swoje dzieci, swoje, swoje domy, którzy doświadczyli ogromnej, ogromnej tragedii wojny.